Hejka, w tym odcinku troszeczkę pójdę pierwszy raz do szkoły, a Lukas pójdzie pierwszy raz do pracy. Niestety nie mogę pójść z troszeczkami do szkoły, ponieważ nie ma w Simsach takiej funkcji, ale na szczęście z Lukasem do pracy mogę chodzić. Koniecznie zobaczcie ten odcinek.
Witaj w policji. Pora rozpocząć walkę z przestępczością. Ale wszystko po kolei. Użyj komputera, aby dostać sprawę. Lukas już tutaj ma takie fajne ubranko. I teraz musi odebrać przydział do sprawy. No dobrze, no to niech Lukas odbierze przydział do sprawy. O, jest Travis, Nina Caliente i Klaudia Kowal, której nie znam. I tak, niech Bianka tam zapła siebie. A dziewczynki się uczą pilnie. Dobrze. No przepraszam, Klaudio, ja tutaj muszę odebrać przydział do sprawy. No dobrze. Lukas, odbierz przydział do sprawy. No raz, dwa, trzy. Asystuj przy śledztwie w miejscu przestępstwa. O, Bianka ci też idzie do pracy. <laughs> No to udaj się na miejsce przestępstwa. Okej. Miejsce przestępstwa. Na miejscu przestępstwa możesz znaleźć wskazówki, które pomogą ci wyśledzić podejrzanego. Badaj uszkodzone lub skradzione obiekty i szukaj wskazówek na ziemi w pobliżu, aby odkryć więcej materiałów dowodowych. Ponadto rozmawiaj ze świadkami, aby uzyskać zeznania o tym, co się stało. O, puk puk, odwiedź dwadzieścia pięć różnych parceli w The Sims cztery. Dobrze, no to teraz tak, zbierz wskazówki. O, to się chyba liczy. Zrób zdjęcie. Zrób zdjęcie. Mm, tutaj jeszcze zrób zdjęcie. O. Dobrze. Potem jeszcze zbierz próbkę. O, Nina Caliente jest. I czyżby to była Liberty? To jest dom Landgrabów? Nie, to czemu to jest Nancy i Goffrey? No nie wiem. Jeszcze zrób tutaj zdjęć parę. Szukaj odcisków palców, a potem wysłuchaj zeznań Nancy. A, poczekaj, jeszcze jedną wskazówkę musisz zebrać. O, to na przykład stąd. O, a Bianka niech pracuje bardzo ciężko.
Okej, co teraz mamy zrobić? Pewnie wrócić na posterunek... Tak. <laughs> E, Okej, wróć na posterunek policji. Tak, chcemy wejść teraz. Okej, jesteśmy na posterunku policji. I teraz musimy z powodzeniem użyć analizatora chemicznego. Analizuj materiał dowodowy. Próbka materiału dowodowego. Nancy zdała relację z tego, co zobaczyła. Dobrze. O, Liberty też przyszła. Użyjesz z powodzeniem? Ojej, czemu minusiki poleciały? Przyspieszymy. Czemu ty się tak, tak, tak tam garbisz? <laughs> O, analiza udana. Dobrze. Teraz zarejestruj w komputerze materiał dowodowy, materiał dowodowy z miejsca przestępstwa. Dobrze. O, tutaj. No. Lukas, siadaj. O, to jemu jeszcze przypnę, jak wróci do domu, to jej pomoże odrobić lekcję. Okej. Teraz musimy robić, robić zdjęcia policyjne przy stanowisku rejestracji. Zrób zdjęcie policyjne i dwie Jadwigi. <laughs> Zrób zdjęcie Jadwidze, a potem zrób zdjęcie drudze, drugiej Jadwidze. Potem pobierz odciski palców od Michała i od mm, pana Jerzego. No wychodzicie czy nie wychodzicie? Czemu, czemu ścisko? W... Zamknij go w areszcie. Albo nie, potem jemu od razu zrób zdjęcie policyjne. I przeszukaj go. A potem pobierz odciski palców od Jadwigi Kurek.
No i teraz będzie miał pewnie zły nastrójnik, że rewizja zanadto osobista. Prawda? Prawda. Okej, teraz pani Jadwigo. Pobierzemy pani odciski palców. No Lukas, szybko! Masz jeszcze godzinę.
Nie całą.
A ten tam stoi. No i teraz ją przeszukaj. Diana wróciła do domu. Nie trzeba robić na jej ścianie miejsca na nowy dyplom i oceny w szkole są zaledwie dostateczne. Ojej. I pewnie reszta też tak ma, tak? Mhm. No ale to jest pierwszy dzień dopiero w szkole. No, teraz przecież masz iść do domu. Ale już jest siedemnasta. No dobrze, no nie wiem, o co chodzi. To pobierz odciski palców jeszcze od pana Michała Malucha. Czemu ty tutaj stoisz, krawężniku? <laughs> Funkcjonariusz, detektyw i krawężnik. O, koniec dnia w pracy. No ale i tak zrobił prawie wszystko, co musiał. Tam miał cały ten pasek wypełniony. No okej, Lukas już wrócił. Bianka jest nadal w pracy, no to niech pójdzie. Dzieci zapytać, jak było pierwszy dzień w szkole. Zapytaj o szkołę. Potem jeszcze się zapytaj Leny. Zapytaj o szkołę. I Diany. Rozmawiaj o dniu w szkole. No to porozmawiaj z tatą. Jak było w szkole. O, albo jak ją minął dzień. I rozmawiaj o szkole. O, pomóż Lenie odrobić pracę domową jeszcze. No, Lukas. Pomóż w odrobieniu pracy domowej. A Bianka powinna już chyba wracać. Tak. Nie, teraz nie. <laughs> To niech teraz idzie Lukas do Bianki. Niech ją obejmie i zapyta, jaki minął dzień w pracy. Bo się dosyć mało widzieli.
Narzekaj na rachunki. A są rachunki? No i zapytaj, jaki minął dzień. A rachunki ile kosztują?
Sześć tysięcy.
Uuu. No. To ponarzekaj jeszcze na rachunki.
Jeżeli podobają Wam się nasze kosmiciątka trojaczki, koniecznie zostawcie łapkę w górę, subka i wpadajcie na mojego fanpage'a na fejsie oraz Snapchata. Pa, pa!
Tak wygląda skończona charakteryzacja a la Galaxy.